Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych znalazła się pod ostrzałem w związku z rekrutacją, która dla niektórych jest w złym guście. Pokażemy Wam teraz, o co tyle szumu. Oto korespondent Mark Meredith. Dziś takie filmy jak te, przedstawiające U S Navy SEAL, ale też drag queen występującego pod pseudonimem Harpy Daniels, rodzą pytania dotyczące metod rekrutacji marynarki wojennej.
Videos like these questions
Filmy, które momentalnie się rozpowszechniają, są powiązane z dawną rolą Danielsa jako cyfrowego ambasadora marynarki wojennej, która to praca zakończyła się w marcu.
viral are tied job ended in March meant to showcase
Był to program pilotażowy mający na celu pokazanie różnorodności podczas rekrutacji generacji Z.
Z. The Navy needs
Prawodawcy na Kapitolu są oszołomieni.
drag queen.
Marynarka wojenna musi wyjaśnić, dlaczego uważała, że dobrym pomysłem było, aby ambasador drag queen próbował rozwiązać kryzys rekrutacyjny, skoro jest prawie pewne, że to zaostrzy ten kryzys. W oświadczeniu marynarka wojenna twierdzi, że inicjatywa miała na celu zbadanie środowiska cyfrowego w celu dotarcia do szerokiego grona potencjalnych kandydatów, ponieważ marynarka wojenna ma największe jak dotąd problemy z rekrutacją, odkąd służba stała się wyłącznie ochotnicza. Senator z Ohio J D Vance mówi, że to wciąż o krok za daleko. Ludzie mogą robić co chcą w zaciszu własnego domu. Nie wiem, dlaczego marynarka finansuje lub promuje ten materiał. Wszystko to ma miejsce, podczas gdy kolejna kampania P R-owa oburzyła prawodawców. Nazywam się John Lynch.
TikTok's latest ad,
Jestem członkiem Gwardii Narodowej.
has also
Najnowsza reklama TikToka, TikTok wywołuje dobro, również wprowadziła zamieszanie na Kapitolu, gdzie ustawodawcy twierdzą, że firma nie powinna przedstawiać członka wojska w aplikacji, którą Stany Zjednoczone uważają za zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego. Aplikacja jest nawet zakazana na telefonach rządowych. Wygląda na to, że rząd U S A pośrednio popiera TikToka. Urzędnik obrony mówi, że strażnik powiadomił swoich szefów o reklamie, a oni nawet przeczytali scenariusz.
Officials stressed the National Guard itself was not endorsing TikTok.
Nie jestem tu po to, by mieć miliony wyświetleń czy być sławnym. Urzędnicy podkreślają, że sama Gwardia Narodowa nie popierała TikToka, a wideo nie zostało nakręcone z pieniędzy podatników i zauważają, że strażnik nie był w mundurze. Ale prawodawcy twierdzą, że wciąż mają wiele pytań do prawodawców na Kapitolu. Wysłali nawet list do liderów Gwardii Narodowej, żądając odpowiedzi do końca miesiąca nie tylko na temat tej kampanii, ale także na temat tego, jak TikTok nadal wpływa na armię amerykańską. Dziękuję, Mark.